Nikt z was, nikt nie może mieć jakiegokolwiek zgrzytu w kwestii utracalności zbawienia. Pół roku temu dostałem od Boga w ogóle przekonanie, żeby zrobić kompletne opracowanie i ja napiszę książkę. Zacznę pisać w maju o nieutracalności zbawienia. Daję sobie na to rok. Bo ja wiem, że za każdym razem, to co Julita mówiła, jest masę przywódców, którzy szukają jakimś wersetem, żeby się zasłonić. To jest coś takiego. Mniej więcej 10 lat temu chyba Artur Ceroński jako pierwszy powiedział w Polsce publicznie: Bóg nie jest wszechmogący. Aaaa! Ostatnio widziałem, Tomek Dorożała napisał, tak? Bóg nie jest wszechmogący. O, hejter, uciekajcie, tak? Bóg nie jest wszechmogący. Nie może przestać cię kochać. Nie może wyrzec się swojego słowa. Nie zmieni swojego słowa. Nie wyjdzie poza prawdę. Ludzie myślą, że Bóg, który jest wszechmogący, to bo tak chce. Dzisiaj mnie kocha, a jutro, jak moja była partnerka czy partner, zostawi mnie. I tego się spodziewają. Nie. Nie może być jakiegokolwiek zgrzytu w was. Wyobrażacie, wiecie o co chodzi? Ludzie nie przeżywają nowego narodzenia. Nie rozumieją nowego narodzenia. Martwa natura umarła, a człowiek się zjednoczył z Bogiem. Weź to rozerwij teraz. Cząstki, które się przeniknęły, połączyły. To, co powiedziała Julita, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Lęk. Nienawidzę religii protestanckiej tak samo jak wszystkich innych religii. Nienawidzę. Dlatego, że robi ludziom herezję. Że ma imię, że żyje, ale jest martwa. I ludzie wolą siedzieć w swojej strefie komfortu, nie wychylę się, bo Bóg we mnie strzeli. Co to jest? A co było w katolicyzmie? Tak? Że Bóg mnie ukarze, jak coś zrobię? Tu też. Wychylę się, a może powiem coś na tej ewangelizacji, dwa słowa za dużo i zbawienie stracę. Albo odpowiem temu bratu jakoś tak nie w miłości i zbawienie stracę. Uważam, że 90% problemów ludzi narodzonych z Bożego Ducha wynika z tego, że w głębi siebie nie wierzą w nieutracalność zbawienia. Nie są w stanie przeskoczyć pewnej rzeczy. Z czego to wynika? Nie rozumieją charakteru i serca Boga.
Poruszają się w schematach światowych, cielesnych, nie zanurzają się w jego naturę. I tak naprawdę spłycone jest nowe narodzenie. U katolików jest to, nie wiem, ktoś zjadł opłatek, u protestantów powiedział, Jezus jest moim Panem, o, teraz się stało. Nie. Nowe narodzenie to jest potęga, to jest ogromna siła. To jest w ogóle, wiecie, wielkie wydarzenie. Umarła stara natura. I ludzie mylą to wszystko ze swoją duszą. Że w duszy on pamięta stare rzeczy, że przeżywał jakieś stare rzeczy. Ale nie jesteśmy duszą naszą. Nie jesteśmy naszym umysłem. Jesteśmy narodzeni z Bożego Ducha na zawsze. Na zawsze. Nie może w nikim was cokolwiek zgrzytać. Nie może być wątpliwości w tym temacie. Nie sięgniecie po wiele rzeczy z Bogiem. Nie sięgniecie. To jest temat, który trzeba przeorać. Przeorać wzdłuż, wszerz, w poprzek. Musicie być tego pewni. Zrozumcie, mamy trzy rzeczy, tak, w tej całej materii, które się i w tym przykładzie, które mówiła Julita też z Hebrajczyków, które się przenikają. Jest kwestia Boga, jest kwestia diabła i jest kwestia grzechu. I ludzie to wszystko mylą. Bóg rozwiązał temat grzechu. Rozwiązał 2000 lat temu. Jezus stał się grzechem. Jezus został osądzony za grzech. Wymyślił plan odkupienia ludzi. Przez wiarę nowe narodzenie. Pokonał i rozbroił diabła. I teraz diabeł, strategia diabelska polega na tym. Będę ich okłamywał, żeby nigdy nie zrozumieli, jaką moją pozycję. Jak się będą bać, a sam się cały trzęsę, to będę ich trzymał w szachu. Mają ogromną władzę, ale nigdy z niej nie skorzystają, bo się będą bali, że pójdą o jeden most za daleko. Więc się zatrzymam, wycofam. I teraz przychodzi myśl, przychodzi pokusa, człowiek upada, jest błąd i o nie. I diabeł już aplikuje teraz całe lekarstwo, cały proces myślowy w ogóle. Potępienie, bój się teraz. Nie jesteś taki święty. Nie jesteś jak Jezus. Nie, gdzie ty jesteś zjednoczony? Ty? Ty? Gdzie ty? Nie mówi ci tak? Przecież ty nawet publicznie nie możesz o mnie powiedzieć. Gdzie ty jesteś zjednoczona? Ty jesteś święta? I wymienia ci wszystkie błędy po kolei.
Taki jest diabeł, bo to jest jedyna jego broń. Bo jak ty złapiesz to, że on jest pod twoimi stopami i nie ma nad tobą władzy, że on nie jest problemem, że w ogóle diabeł nie jest problemem w życiu człowieka, tak? Zrozumiesz, że nie utracisz zbawienia, to będziesz szła jak przecinak. I on się wtedy ciebie będzie bał. Wtedy jesteś dla niego groźna. Wtedy jesteś niebezpieczna dla diabła. Cała nauka, cała religia, wszelkie te intelektualne doktryny sprowadzają się do tego, żeby w jakiś sposób zatrzymać człowieka, żeby go skontrolować, żeby mu postawić pewne ramy, tak, żeby się bał. A z perspektywy Boga to jest proste, tak? Już jesteś mój, nic cię od tego nie oddzieli, jesteś na misji na ziemi, daję ci rady, jak tą misję realizować zwycięsko, żeby się tutaj nie potykać. Ale nie, że ty się wywalisz, przestajesz być mój. Bóg został sprowadzony do postaci, która jest w ogóle zaburzona. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Ojciec, który w tym momencie mówi, już dzisiaj nie będę ojcem. Przestaje być ojcem.
Rozmyśliłem.
Zobaczcie, to jest to jak Julita używała tego przykładu, to tak sobie myślałem, że takie dziecko, nie? Ono może krzyczeć, albo nawet taki, wiecie, 30-latek. Już nie jesteś moim ojcem, ale idzie do urzędu <laughs> i musi wypisać imię ojca. <laughs> I nie napisze, nie mam ojca, nie? I pisze Stasiek, Zenek, pisze. I co z tego, że on se pokrzyczał? Co z tego? Imię ojca, bo cię nie zameldujemy, bo nie dostaniesz kwitów, tak? Imię matki. Ty przecież...
Ale ja się go wyrzekłem. <laughs> Co z tego?
Wiecie, to tak jest, tylko to jest bardzo ważny temat. Wiecie, zaczęliśmy tym poselstwem. To jest duży temat i on jest bardzo ważny. Człowiek, to jest kilka takich obszarów, które powodują właśnie, że człowiek się czuje bezpiecznie albo się nie czuje bezpiecznie, tak? Ale jednym z nich to jest właśnie wiara w nieutracalność zbawienia. W ogóle, sorry. Nie ścigam się, nie muszę zasłużyć, nie muszę dołożyć, nic mi się nie stanie, tak? Jak teraz tak, powiedziałem, że jestem ewangelistą i teraz przez miesiąc nie byłem na ewangelizacji, kurczę, to Bóg mnie wykopił, już mnie nie kocha. Już jestem teraz w trzeciej lidze synów. Już jestem, muszę teraz zasłużyć, przebić. Teraz będę 2 razy dziennie na ewangelizacji, to wskoczę do drugiej ligi, tak? I tak się będę przebijał. Tak myślimy, bo tak działa ten świat.
I na pewno ktoś jeszcze do ciebie przyjdzie i powie, nie jesteś ewangelistą, bo ty od miesiąca tam nie byłeś.
Ja sobie tego nie wyobrażam, wiecie, i ja w ogóle ubolewam nad tym, że nie ma nauki zdrowej, bo ludzie tego nie przeżywają. Ja pamiętam, z czym ja się naprawdę zmagałem w ogóle. Mówię, jak to? Mam gorące serce. I czytam w tym Ewangelii Mateusza i te bluźnierstwa mi przychodzą i mówię, i ja grzeszę przeciwko temu Duchowi Świętemu, a ja tak bardzo nie chcę. Ja byłem, rozklepywało mnie to.
Ale nie było kogo, kto by mi to wyłożył w tamtym czasie. Trzeba się było przebić, przekonać to w ogóle.
Mało tego, ludzie się wstydzą nawet o taką rzecz zapytać, dlatego że boją się, że inni o nich, wiecie, no źle pomyślą, wiesz, no, że tylko oni się mierzą z takim dylematem.
Źle pomyślał, tak. Masz 100 osób. Jest moment taki podniesienia, uwielbienia, wszyscy śpiewają Jezus mój Pan, Jezus mój Pan. Ty, a nagle ci się ładuje w ogóle tryb bluźnierstw, których nie używasz, nie? Tu nie będę mówił pod kątem Boga. I patrzysz na tych wszystkich ludzi, nie? Oni tacy święci, tak przeżywają, nie?
Oni na pewno tak nie mają.
A ty siedzisz w ogóle rozklepany, nie masz z kim o czym pogadać, tak? I ci nie wytłumaczy, to po prostu demon. W ogóle wyrzuć go, ale nie bój się, tak? Nie bój się, to tylko demon po prostu, zwykłe małe ścierwo, które jest w ogóle, trzeba wyrzucić w ogóle, tak? Zmienić tok myślowy w tym temacie, ale się przede wszystkim nie bać. Prosta informacja. A ja się na przykład borykałem z tym, że co mam z tym zrobić? Jak głupek czytałem tą Biblię, wiecie, że czytam normalnie, normalnie, dochodzę do tego fragmentu, serce mi już wali w ogóle, pocę się w ogóle, ale mówię, przeczytam ten fragment, bo nie chcę. Bo co będzie, jak go nie przeczytam? Jak go nie przeczytam, to może już całkiem się wyrzekam tego, więc szybko przeczytam, żeby przejść, żeby się nie denerwować. W ogóle mówię, później staję, mówię, jak kretyn w ogóle. Mówię, co ja robię w ogóle? Ja wierzący człowiek jestem, w ogóle za Bogiem chcę iść, co ja odwalam tutaj w ogóle za rytuały? Ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Tylko że ja wiedziałem, miałem swoją dyscyplinę życia. Ja brałem miskę, w ogóle siadałem, ja zbierałem informacje od ludzi, tak? Skoro Artur mówił, nie wiem, że się uwalniał od demonów, że pewne demony rzucały nim po ścianach, a pewne powodowały, że żygał, to ja sobie wychodziłem, jak Julita zawoziła dzieci do przedszkola, siadałem sobie na kanapie z dołu, brałem sobie miskę, wypisałem wszystkie sobie demony, które były, nad żadnym się nie zastanawiałem. Jak usłyszałem, że jest jakikolwiek demon, go wypisywałem, bo ja chciałem być czysty. To było proste pragnienie. Siadałem na tym, mówię, jak będę siedział na kanapie, to nie będzie mnie rzucało po ścianach, bo najwyżej się mnie rzuci na kanapę, tak? A miskę mam tutaj zieloną obok, mówię, jak coś, to się wyrzekam do miski, tak? No i prosta sprawa, się uwolnię od demonów. I siadałem tak w ogóle i po kolei do każdego demona mówiłem, tak? Wychodzisz, wychodzisz, przeklinam cię, wynoś się, tak? Nie miałem wtedy jeszcze żadnego rozeznania, czy mam jakiegokolwiek demona, czy nie mam demona, ale miałem ogromne pragnienie, żeby być czystym. Nie żygałem, nie rzucałem, no nie wiem, różne są jakby sposób wychodzenia, nie wiem, ale rzeczy ode mnie odchodziły. Tak? Rzeczy ode mnie odchodziły, w którymś momencie w ogóle się zorientowałem w ogóle, że nie mam już tych myśli. Nie pojawia się taki też głos, tak? Ale nie zostawiałem tego, tak? Uderzałem w diabła, bo wiedziałem, że żart, ale musiałem też budować tą świadomość, że nie utracimy swojego zbawienia. A ludzie myślą właśnie, że teraz o, to nie dlatego idziemy na ewangelizację, nie? Żeby się przypodobać Bogu i żeby On teraz... Nie dlatego, żeby zasłużyć na niebo. Nie dlatego dzisiaj weźmiesz swój 30-sekundowy przełom. Weźmiesz, bo go potrzebujesz w każdej sferze swojego życia. I zobaczysz, jak ci będzie lżej z tym. Zobaczysz, że coś, co do tej pory ci się wydawało, że jest trudne, że będzie słabe. Spadną z ciebie pewne ciężary. Spadną. I zobaczysz, bo to tak zawsze działa. To są przełomy, które są zdecydowanie szersze niż człowiek myśli, tak?
Zaraz wymiotuję.
To jak zwymiotujesz, to demonem, tylko mów, kiedy to wiaderko podstawimy, nie?
To zwymiotuj, będziesz miał większą publiczność <laughs> raczej. Żeby nikt nigdy z was się też nie bał, że zgrzeszy.
Słuchajcie.
Żeby nikt się nie bał, nie miał jakiegoś lęku, że Boże, zgrzeszę, Boże, co się stanie, żeby nikt się nie bał popełnić błądu.
Zobaczcie, bo tak, na ziemi, jak popełniamy błąd, są pewnego rodzaju konsekwencje. To tak jest. To tak działa.
Izrael też.
Ale my musimy to rozgraniczyć. Dlatego Bóg mówił, tak, jak będziecie mnie posłuszni, z dóbr ziemi spożywać będziecie. Jeśli nie będziecie mi posłuszni, miecz was pożre. To była droga człowieka tutaj na ziemi. Tak? Generalnie błogosławieństwo jest przez posłuszeństwo. Tak? Jest słowo posłuszeństwo, tak? Ale jesteśmy nowonarodzeni. Stara natura umarła. To słowo jest bardzo spłycone. Żyje już nie, ale żyje we mnie Chrystus. Ale teraz to możemy tego ja wskrzesić? Możemy starą naturę wskrzesić? Możemy wyrwać mnie w ogóle od Boga, odłączyć. Teraz nie, nie robuś. Wczoraj miałeś takie złe myśli, tak, mówi Pan, że teraz zabieram się z ciebie. I pamiętaj, co jest napisane w liście do Hebrajczyków, że ten, który raz skosztował, ty niedobry smarkaczu, tak, skosztowałeś raz, byłeś niedobry wczoraj i teraz mam cię w dupie i się zabieram od ciebie, tak? Pójdę sobie, do sąsiada sobie pójdę.
Albo schowam się przed tobą na jakiś czas.
Taki Bóg. Takiego Boga nam malują po prostu. O, widzisz? Widzisz, trzeba się było starać bardziej, Robuś.
I następnym razem Robert 4 razy się zastanowi, zanim cokolwiek zrobi, bo będzie się bał, że popełni błąd.
Tak. Czysty diabeł, zobaczcie, czysty. Czysty diabeł. O. Ja pamiętam jeszcze na początku, bo jakiś jeden z pierwszych razy poszedłem modlić. Przejęzyczyłem się, nie modlić się, tylko głosić. Coś w ewangelizacji powiedziałem takiego doktrynalnego na odwrót. Jak mi się diabeł chciał załadować z tym, że o stary, przecież słowa mają moc. Zgrzeszyłeś przeciwko Bogu. Publicznie stałeś, komu tu usługiwałeś? Jakby <laughs> diabeł do mnie mówił. O nie. Wiecie, zrobił mi chwilę zamieszania, musiałem z tym pochodzić, tak? Bo to gdzieś było zbieranie doświadczenia. Ale jasno wiedziałem, czyj to jest w ogóle głos. Kto tak mówi. Zatrzymaj się po prostu. Siedź w tej małej swojej sferze, miej tam swojego tego Boga, ale nie bądź odważny, tak? No bo tylko człowiek, który się nie boi, może być odważny, słuchajcie. A jeśli wiesz, że nie utracisz zbawienia, to czego się boisz? To czego się możesz bać? Czego się możesz... Wszędzie wejdziesz, wszędzie zobaczysz, tak? Przecież jest napisane, nie? Wszystkiego próbujcie, tego co dobre się trzymajcie, nie? Ja czasami tak ludzie mówią, no nie wiem, jak ty działasz? Ja działam tak, jak na przykład rozpoznaję jakiś temat, że albo się modlę i dostaję strategię. Jak dostaję strategię, no to za tą strategią idę. Ale jak nie dostaję strategii, to się modlę, żebym wszystko widział. Widzę na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć drzwi, tak? Zajrzę, życie, o nie, cuchnie śmiercią, tak? Wychodzę, nie? Wyjdę.
Jest jakiś to, wchodzę, działam dalej, tak? Robię, co? Jestem tutaj, nic mi się tam nie stanie. I co z tego, że teraz otworzyłem drzwi, nie wiem, jakieś tam w ogóle jakieś rzeczy. Otworzyłem drzwi, zobaczyć. Przyszedłem pooglądać, co tutaj jest.
A nawet gdybyś zjadł i dostał jakiegoś na chwilę zatrucia pokarmowego, to cokolwiek byście trującego zjedli.
Ale to jasne.
Nic się nie stanie.
To wiecie, to jest bardzo gruby temat, a właśnie w ciągu ostatniego tygodnia wróciło to do mnie.
Odważnie do przodu dalej.
Znaczy, ja wiem, wiecie, że to kompleksowe, tak mi się to trochę kłóciło, bo kompleksowe opisanie tego, to znowu ja nie chcę tego wyłożyć intelektualnie, bo to nie głosimy w ogóle nauki intelektualnie, ale ja zbiorę, ja po prostu każdy werset w Biblii, każdy, który mówi na temat nieutracalności zbawienia, ja go pokażę, ja go opiszę, bo uważam, że to jest dzisiaj bardzo taki duży deficyt chrześcijaństwa. A to spójrz na to jeszcze z innej strony. To po co przyszedł Jezus? Czy nie było napisane, że weźcie sobie wszyscy te prawo żydowskie i se żyjcie według tego? Bądźcie tacy, tutaj to zróbcie. Jakby no, po co On przyszedł? Jeśli zbawienie mamy możliwość utracić, to w ogóle po co był krzyż? To może co piątek trzeba na drogę krzyżową iść, nie? Może trzeba dorzucić trochę do tego koszyczka, no bo wiecie, bo tam się za mało wykonało teraz, nie? Teraz upadłem dzisiaj, to muszę iść na drogę krzyżową, nie? Zobaczcie, bo to jest, wiecie, to są takie rzeczy, których się fundamentalnych pytań ludzie nie zadają. Po co on przyszedł? Spłycone jest, to jest plucie na krzyż. To jest faktyczne plucie na krzyż. Spłycone jest dzieło krzyża. Spłycone jest dzieło zmartwychwstania, spłycone jest nowe narodzenie. Jest takie, o tam, no tak, no narodziłem się na nowo. No, korzystasz z tej broni? Jakiej broni? Słaby jestem, w ogóle nie wiem, boję się. To broń. Broń. Z chwilą nowego narodzenia otrzymałeś władzę. Z chwilą chrztu Duchem Świętym otrzymałeś moc. W ogóle ty jesteś w ogóle wyżej niż wszystkie demoniczne byty w hierarchii całej. Masz władzę absolutną. I diabła, który ci szepcze za uszami, że to wszystko nieprawda, że ciebie to nie dotyczy. A, pamiętasz, jakie miałeś doświadczenie? Pamiętasz? A wczoraj tam, pamiętasz?
A co sobie pomyślał?
A tydzień temu? A miesiąc temu? A, widzisz, nie, to z tobą to tak nie. To Jezus tak, wiesz, Jezus tak, ale wiesz, Jezus to był Bóg, nie? A w ogóle kto tak mówi? Że Jezus to był Bóg, a ty to jesteś tam żuczek mały. To jest duch antychrysta, który jest opisany w Biblii. Że wszelki duch, który przeczy, że Chrystus przyszedł w ciele. To jest wszystko to, co powoduje, że umniejsza człowieka A wynosi Jezusa w pewnym sensie jako historycznego i zewnętrznego, nie? To gdzie jest działalność ducha antychrysta. Przecież ja do tej pory pamiętam, wiecie, jak dostał normalnie strzała na ewangelizacji kiedyś pod Złotymi Tarasami. Jesteśmy na ulicy, głosimy Ewangelię, w ogóle głosimy o tym, że w ogóle wszystko jest z wiary, że Jezus nauczył, pokazał nam, jak wierzyć. I idzie czterech takich w ogóle kacyków, takich księży, którzy przyjechali na jakieś sympozjum. I on stanął i zaczął krzyczeć, to herezja! Jezus nie miał wiary, Jezus nie musiał wierzyć. A mi kopara w ogóle opadła. Mnie w pierwszej chwili w ogóle zatkało, bo ja mówię, ja tam się nigdy tym nie interesowałem, co tam ci katolicy dokładnie, co oni tam, wiecie, wyznają, nie interesowało mnie to kiedyś. Ale mówię, jak w ogóle aż do tego stopnia? Czyli że co? Czyli w ogóle on jest odjechany, tak? Czyli nie ma Jezusa człowieka też, nie? Nie ma drogi, którą przeszedł. Nie ma, że to wszystko przez wiarę, tak? Bóg go zaprogramował, miał chipa, generalnie to był pierwszy, tak, który miał chipa i wiedział, że ma iść na krzyż, w ogóle niczego nie odczuwał, niczego nie przeżywał, nie miał żadnych trudności, chociaż jest napisane, że doświadczył wszystkiego, nie? I poszedł na krzyż. Szok. Ale to jest duch antychrysta, który podpowiada, wiesz, Jezus tak, ale nie ty. Ty jesteś słaba. Słaby jesteś. Ty nie masz takich zdolności. Wiesz, no Jezus to no tak, no Jezus, wiesz, no sam. Przecież On nie przyjdzie do nas, duch antychrysta, i nie powie, że Boga nie ma, jeśli my oddaliśmy życie Jezusowi. On zrobi wszystko, żeby Bóg był w chmurach, żeby był zewnętrzny, żeby był nieosiągalny, a nie tak, że w ogóle raz, że jest wewnątrz nas, że jest w ciele, ale dwa w ogóle, że wiecie, no, że generalnie, że On przyszedł w ciele, że żył jako człowiek. Że jako człowiek przeżył to życie tutaj i poszedł na krzyż, nie? Człowiek, nie robot, nie robokop, nie awatar. Bo trochę dzisiaj go tak się przedstawia w kościołach. Normalny człowiek, ja mówię, tak? Ja rozwalam, wiecie, wszelkie religijne myślenia, które się pojawiają w tym temacie. Czasami jak spotykamy się z kimś, to na przykład widzę, że ma taką schizę na temat takiej, wiecie, takiej... Może nie schiza na temat higieny, to może zabrzmieć tak, jakbym <laughs> ja był brudasem, no ale nie o to mi chodzi. Ale powiedzmy, widzę, że takie, och, ach, tam wszędzie chusteczka. Ja mówię, ty, a ty zdajesz sobie sprawę, że jak Jezus chodził po pustyni, nie? To sikał? No tak, nie? I myślisz, że mył ręce? Wy nie. A później te ręce kładł na ludzi, modlił się o nich i uzdrawiał. <gasps> Jak możesz w ogóle? No mogę. Mogę, bo to nie o to w ogóle chodzi. To jest wizerunek Jezusa, który jakiś jest. Normalny człowiek był w ogóle, tak? Robił siku, robił kupę generalnie, tak? Wierzył Ojcu, żył z wiary. I pokazał nam, jak żyć, nie? I nam to zostawił, ale wiecie, wracając do tego nieutracalności zbawienia, to jest naprawdę, jeśli jest w was jakikolwiek zgrzyt, przerabiajcie to, rozmawiajcie też ze mną czy z Julitą na ten temat. Odeślemy was też do odpowiednich nauczań, jeśli jest taka potrzeba, to jest fundament. Bez tego nie da się gdzieś tam dalej pójść. Człowiek zawsze będzie zachowawczy. Zawsze będzie na pół kroku. A jeśli jednak, A co jak się pomylę? A co jak przekroczę tą granicę? Co wtedy? Tyle lat się starałem, zasłużyłem sobie na nagrodę w niebie, teraz jeden błąd popełnię i co? To może tego nie mogę powiedzieć? Już jest filtr głowy, filtr intelektu. To jest ważna rzecz. Nie utracisz swojego zbawienia. Amen.